Witam, witam. Dzisiaj pokażę, jak zrobiłam alpakę. Jest to wzór mojego pomysłu, dlatego udostępniam go gratis. Również nie jestem zwolenniczką zszywania, więc w projekcie tym nie ma tego zszywania za dużo. Tą maskotkę alpaki dedykuję Ośrodkowi Rehabilitacji Dzieci Zabajka dwa w Złotowie. Pozdrawiam serdecznie pracowników, pacjentów, jak i ich opiekunów. A maskotka w niedługim czasie zostanie dostarczona. Zaczynamy. Nogi. Oczywiście razy cztery. W pierwszym rzędzie na magicznym kręgu robimy sześć półsłupków. W drugim przerabiamy rozszerzenia, czyli w każde oczko wbijamy dwa półsłupki i przerabiamy tak sześć razy, aż nam, da nam dwanaście oczek. Rząd trzeci, dwanaście rozszerzeń, czyli mamy dwadzieścia cztery oczka. Rząd piąty, trzy półsłupki i jedno rozszerzenie, powtarzamy sześć razy. Da nam to trzydzieści oczek. Rząd szósty. Przerabiamy półsłupki tylko po wewnętrznej nitce. Da to nam kształt kopytka. Oczywiście trzydzieści półsłupków. Tak to wygląda z tej strony. Zrobił się w ten sposób kancik. Dalej przerabiamy od rządu siódmego do szesnastego dziesięć razy po trzydzieści półsłupków kolorem beżowym. I zmieniamy kolor na biały. Zmieniam to w ten sposób, że ostatnie dwa półsłupki w rzędzie nie zakańczam tym samym kolorem, tylko już przerabiam nowym, zaciskam nitkę i nowy rząd już zaczynam w nowym kolorze, tutaj w białym. Mamy rząd siedemnasty, przerabiamy trzydzieści półsłupków kolorem białym. W rzędzie osiemnastym cztery półsłupki i jedno rozszerzenie, powtarzamy sześć razy. Da nam to trzydzieści sześć półsłupków. Rząd dziewiętnasty to dwa okrążenia po trzydzieści sześć półsłupków i rząd dwudziesty pierwszy. pięć półsłupków i rozszerzenie sześć razy, daje to czterdzieści dwa.
Przechodzimy do przerobienia piętnastu okrążeń po te czterdzieści dwa półsłupki od rzędu dwudziestego drugiego do trzydziestego szóstego i to będzie koniec naszej nogi. Po zrobieniu czterech wypełniam dno kopytka nakrętką od mleka. Akurat ten rozmiar mi tu pasuje. Obciąży to i ładnie ukształtuje koniec kopytka. Dalej wypełniam watoliną i przechodzę do robienia podbrzusza. Zaczynam od dwudziestu dwóch oczek łańcuszka. To będzie akurat na szerokość ud. Robię dziesięć rzędów po dwadzieścia dwa półsłupki, tam i z powrotem. I teraz pokażę, jak to umieszczam. W ten sposób, gdzie od wewnętrznej strony, tu gdzie mam sznureczek, staram się go umieścić po środku, czyli pięć oczek w bok zaczynam wrabiać pod brzusze. Od wewnętrznej strony nogi używam jedenaście oczek każdej nogi. W ten sposób unikam szycia. To samo robię z nogą drugą. Pięć oczek od nitki zakończenia zaczynam wrabiać drugą nogę i przerabiam jedenaście półsłupków w taki sam sposób jak w nodze pierwszej. Po zakończeniu chcę również połączyć obydwie nogi ze sobą, więc będę przerabiać oczkiem, tak to już teraz wygląda, będę przerabiać oczkiem ścisłym do środka, tylko po to, żeby nie ciąć nitki. Można przeciąć, można zeszyć. To jest akurat mój sposób. Po przejściu do środka przerabiam od wewnętrznej strony nóg dziesięć oczek półsłupkiem, aby to połączyć. Po zakończeniu obcinam i przechodzę do nogi trzeciej, którą dokładnie w taki sam sposób będę przyszywać.
Odliczam też pięć oczek od nitki zakończenia i z drugiej strony podbrzusza, od strony dłuższej przerabiam jedenaście oczek i to samo zrobię z czwartą nogą i w taki sam sposób przejdę do zaszycia czwartej i trzeciej nogi razem, tak jak to widać tutaj na filmiku. Przy okazji zachęcam do obejrzenia innych moich projektów, na przykład króliczka, którego umieszczam link u góry. Po połączeniu mam sto osiem w koło oczek i przerabiam teraz tułów. Tu mam tył, tu mam przód i znacznik umieszczam na środku tyłu. Teraz przerabiam rząd trzydziesty siódmy. Dwa półsłupki i rozszerzenie trzy razy. Pokażę tu szczegółowo. dziesięć półsłupków na bok nogi, dwanaście półsłupków na podbrzusze, dziesięć półsłupków na bok nogi, następnie rozszerzenie i dwa półsłupki cztery razy i dochodzimy do środka przodu. Robimy następnie rozszerzenie i dwa półsłupki powtórzone cztery razy, dziesięć półsłupków z boku nogi, dwanaście półsłupków na podbrzusze i dziesięć półsłupków z boku nogi. I ostatni element, dwa półsłupki, rozszerzenie cztery razy do końca okręgu. I mamy rząd trzydziesty dziewiąty i czterdziesty. Przerabiamy po sto dwadzieścia półsłupków w koło. Teraz zmienię kolor na beżowy, bo chcę mieć alpakę dwukolorową. Zmieniam dokładnie w taki sam sposób, jak opisałam przy kopytku i robię dwanaście rzędów po sto dwadzieścia półsłupków. Mamy już kształt podbrzusza. W międzyczasie wypełniamy Elementy, które są głębiej osadzone. Rząd pięćdziesiąty trzeci, cztery półsłupki i jedna redukcja, czyli dwa półsłupki łączymy w jeden. Ten element powtarzamy cztery razy, następnie czterdzieści osiem półsłupków i ponownie cztery półsłupki i redukcja powtórzone osiem razy. Rząd pięćdziesiąty czwarty, trzy półsłupki i redukcja powtórzone cztery razy, pięćdziesiąt półsłupków i następnie trzy półsłupki i redukcja powtórzone osiem razy. Mamy dziewięćdziesiąt osiem oczek. Następne rzędy będą podobne. Element do powtórzenia dwa półsłupki i redukcja będzie powtarzany. Rząd pięćdziesiąty piąty element razy cztery, pięćdziesiąt osiem półsłupków pomiędzy element razy osiem. Rząd pięćdziesiąty szósty element trzy razy, czterdzieści osiem półsłupków i element siedem razy powtórzony. I rząd pięćdziesiąty siódmy element dwa razy powtórzony, czterdzieści sześć słupków i element sześć razy powtórzony. Mamy siedemdziesiąt oczek. Mamy zarysowany już kształt tyłeczka. Rząd pięćdziesiąty ósmy, dwa półsłupki i redukcja, następnie pięćdziesiąt cztery półsłupki, dwa półsłupki i redukcja do powtórzenia trzy razy. Rząd pięćdziesiąty dziewiąty, pięćdziesiąt cztery półsłupki, trzy razy redukujemy i jeden półsłupek. Mamy pięćdziesiąt osiem oczek. Przechodzimy teraz do zszywania. Tą część na grzbiecie będę łączyć. Można zszyć, y, igłą i ja to robię za pomocą szydełka. Od dołu, czyli na lewej stronie, przerabiam dziesięć razy półsłupkiem, łącząc w ten sposób i kształtując grzbiet. Jak widać, nie jest to proste i wymaga trochę gimnastyki, także igła może być dobrą alternatywą. Zieloną agrafką zaznaczyłam sobie środek tyłu i tak to wygląda po zszyciu. Przechodzimy teraz do wypełnienia, uzupełniamy wszystko i przerabiamy w sześćdziesiątym rzędzie czterdzieści półsłupków w koło. Jeżeli coś nam się nie zgadza, to na środkowej linii tyłu przy znaczniku najlepiej redukować nadmiar oczek. Rząd sześćdziesiąty pierwszy, osiem półsłupków i redukcja, powtarzamy cztery razy. Mamy trzydzieści sześć oczek. Daje nam to teraz już zaczątek szyi.
Rząd sześćdziesiąty drugi, trzy półsłupki i redukcja, powtórzone sześć razy, mamy trzydzieści oczek. Rząd sześćdziesiąty trzeci, dwa półsłupki i redukcja, powtarzamy sześć razy, daje nam dwadzieścia cztery oczka w koło. Rząd sześćdziesiąty czwarty to jest dalej powtarzanie dwudziestu czterech półsłupków w koło dziesięć razy aż do zakończenia siedemdziesiątego trzeciego rzędu. Rząd siedemdziesiąty czwarty, dwa półsłupki i rozszerzenie, powtarzamy dwa razy i osiemnaście półsłupków, mamy dwadzieścia sześć oczek. Rząd siedemdziesiąty piąty, jeden półsłupek i rozszerzenie powtórzone trzy razy i dwadzieścia półsłupków. Tu zaczynamy już kształtować brodę alpaki. Rząd siedemdziesiąty szósty, rozszerzenie, a następnie do powtórzenia półsłupek i rozszerzenie trzy razy i dwadzieścia dwa półsłupki. Rząd siedemdziesiąty siódmy, trzy półsłupki i do powtórzenia jeden półsłupek i rozszerzenie trzy razy i znowu dwadzieścia cztery półsłupki. Mamy trzydzieści sześć oczek. Rząd siedemdziesiąty ósmy, pięć półsłupków i rozszerzenie sześć razy, czterdzieści dwa oczka. Rząd siedemdziesiąty dziewiąty, sześć półsłupków i rozszerzenie sześć razy powtórzone, mamy czterdzieści osiem oczek. I rząd osiemdziesiąty do dziewięćdziesiątego czwartego powtarzamy czterdzieści osiem półsłupków piętnaście razy. Mamy kształt głowy i teraz przechodzimy do redukcji. Rząd dziewięćdziesiąty piąty, sześć półsłupków i redukcja powtórzone sześć razy. Mamy czterdzieści dwa oczka. Rząd dziewięćdziesiąty szósty. pięć półsłupków i redukcja powtórzone sześć razy daje nam trzydzieści sześć oczek w koło. Przechodzimy do rzędu dziewięćdziesiątego siódmego. cztery półsłupki i redukcja powtórzone sześć razy. Mamy już trzydzieści oczek. Oczywiście w międzyczasie możemy wypełniać szyję. dziewięćdziesiąty ósmy rząd. Trzy półsłupki i redukcja powtórzone sześć razy. Mamy dwadzieścia cztery oczka. I rząd dziewięćdziesiąty dziewiąty. Dwa półsłupki i redukcja powtórzone sześć razy. Jak widać, zmniejszamy już objętość okręgu.
Cały czas uzupełniamy na bieżąco i rząd setny. Półsłupek i redukcja powtórzone sześć razy. I do zamknięcia ile razy trzeba, powtarzam samą redukcję. Oczywiście uzupełniając. W razie potrzeby jeszcze dopycham wypełniacza przez otwór, tak jak to widać, pomagając sobie szydełkiem. Tak wygląda korpus alpaki. Robię uszy. Zaczynam od magicznego kręgu i robię na nim sześć półsłupków. To jest mój rząd pierwszy. Rząd drugi, dwa półsłupki i rozszerzenie, dwa razy powtórzone, mamy osiem oczek. Rząd trzeci, trzy półsłupki i rozszerzenie, dwa razy powtórzone, mamy dziesięć oczek. W rzędzie czwartym cztery półsłupki i rozszerzenie, daje nam to dwanaście oczek w koło. A następnie rząd piąty. Półsłupek, rozszerzenie sześć razy, mamy osiemnaście oczek. Teraz przejdziemy do powtarzania od rzędu szóstego do siedemnastego. osiemnaście półsłupków w koło, dwanaście razy. I mamy już zakończone ucho. Łączę bez wypełniania półsłupkami dwa brzegi. W złożeniu na pół będę przyszywać do głowy. Pyszczek. Zaczynam od magicznego kręgu i sześciu półsłupków, a w rzędzie drugim robię sześć rozszerzeń i daje mi to dwanaście oczek. Rząd trzeci. Jeden półsłupek i rozszerzenie sześć razy daje nam osiemnaście oczek. Rząd czwarty. Dwa półsłupki i rozszerzenie sześć razy, mamy dwadzieścia cztery. I w rzędzie piątym trzy półsłupki i rozszerzenie sześć razy, mamy trzydzieści oczek. W rzędzie szóstym dziewięć półsłupków i rozszerzenie powtarzamy trzy razy. Rząd siódmy, dziesięć półsłupków i rozszerzenie powtarzamy trzy razy, mamy trzydzieści sześć oczek. I to by było tyle na pyszczek. I teraz robimy miejsce na oczy, tu przerabiając dalej.
Opuszczamy jedno oczko i wbijamy się z słupkiem, przerabiając dziewięć razy w to samo miejsce. Da to zaokrąglenie na jedno oko, czy oczodół, jakby to nie nazywał. Robimy przerwę i wbijamy się w następne oczko podstawy i przerabiamy w sumie trzy półsłupki. Drugie oko robimy tak samo. Pomijamy jedno oczko i dziewięć słupków wbijamy w następne oczko podstawy. Po zrobieniu zakotwiczamy, pomijając znowu jedno oczko. Przerabiamy oczko ścisłe i z powrotem przerabiamy dziewięć półsłupków nad łukiem słupków poprzedniego rzędu. Następnie przerabiamy oczko ścisłe dwa razy między oczami i następne dziewięć półsłupków nad łukiem, zakończając jednym oczkiem ścisłym. Pyszczek obszywam i wypełniam, doszywam również w koło oczu i wyszywam na nim nosek i mordkę, a także oczy. Mogę wyszyć tak jak tutaj, a ewentualnie mogę przyszyć jak w efekcie końcowym guziki. Robię czuprynkę z włóczki Yarn Art, ale każda inna czuprynka też się nada. W ten sposób, że dodaję co trzy oczka jedno rozszerzenie, ewentualnie później rzadziej, w zależności od inwencji. Robię na okrągło, by włoski z tej włóczki wystawały po drugiej stronie. Taki jest efekt. Ogonek robię podobnie. Przeszywam te dwa elementy i na tym kończę moją alpakę. Nie pokazałam tutaj, jak usztywniam szyję. Pokażę to w osobnym filmiku. Akurat tutaj to też wykorzystałam. Chciałam jeszcze tylko podziękować za wszystkie subskrypcje, udostępnianie i kciuki w górę. To tyle na dzisiaj. Dziękuję i zapraszam ponownie.